Gdy już mamy ogarniętą naszą miejscówkę, przechodzimy do bardzo przyjemniejszej części dzisiejszych luźnych gadek, czyli do części dotyczącej sprzętu, a dokładniej mojego starego przyjaciela, o którym Wam opowiadałem na wstępie oraz o którym wspomniałem w poprzednich gadkach przy okazji rozmowy z KO o narzędziach. Tutaj linka macie do poprzedniej części. Mówię tutaj oczywiście o Victorinoxie Outriderze. Nie jestem w stanie dokładnie powiedzieć, jak dawno temu miało miejsce moje pierwsze spotkanie z Outriderem. Natomiast w momencie, kiedy zacząłem to liczyć, zdałem sobie sprawę z ubiegu czasu, ponieważ miało to miejsce około 10, może nawet 11 lat temu. Po prostu przytłaczająco to wygląda. Jak sobie człowiek zda sprawę, jak dawno temu był w szkole, która tak jakby wydaje się wciąż dość nieodległym wspomnieniem w momencie, kiedy czuje się dość młodo. Jakby to nie zabrzmiało, jakby to nie wyglądało. Natomiast przejdźmy do samego sprzętu. Victorinox Outrider jest to narzędzie, które łączy w sobie funkcje praktycznie wszelkich takich typowo codziennych narzędzi, które mogą być przydatne w pracy, w lesie, tak naprawdę przy jakichś takich typowo przyziemnych zastosowaniach, jak rodzinny wypad, też może jakaś prosta naprawa przy aucie. Oczywiście tak, brakuje tutaj kombinerek, brakuje tutaj właśnie takiego przecinaka do drutu, czyli możemy Możemy powiedzieć sobie, że przecież hola, to nie jest, nie nazywajmy tego multitoolem, nie nazywajmy tego takim porządnym narzędziem, skoro tak naprawdę nie ma kombinerek, które w dzisiejszych czasach tak naprawdę stały się wyznacznikiem musu. Sam zdaję sobie sprawę z tego, że zacząłem z tych kombinerek korzystać na domiar często od momentu, kiedy tak jakby wszedłem w świat multitooli, bo to głównie na rzecz pierwszego Leathermana z mojej kieszeni uciekł właśnie Outrider. Scyzoryk, który towarzyszył mi przez wiele, wiele lat. Został <laughs> na te ostatnie kilka zdetronizowany właśnie ze względu na Leathermany, którym się zachłysnąłem i który nadal jestem wielkim fanem, ponieważ jak wiecie, sam Church TTI jest moim zdaniem narzędziem idealnym i na pewno bardzo często będzie w moich spodniach, na moim pasie gościł, szczególnie iż w mojej pracy te szczęki właśnie są bardzo przydatne. Natomiast <clears throat> wróćmy do samego Outridera. Jest to naprawdę multitool dla kogoś, kto nie wykonuje ciężkich prac, natomiast potrzebuje mieć narzędzie, którym będzie mógł coś przeciąć, będzie mógł coś odkręcić, otworzyć wino koleżance przy ognisku. Jest to naprawdę narzędzie, którego również na pewno nie należy się wstydzić, ponieważ jest to sprzęt, który nie tyle co budzi respekt, ale sprawia, że gdy go widzę u kogoś, to zdaję sobie sprawę z tego, że na pewno był to wybór przemyślany. Mam do czynienia z kimś, kto nie ma takiego, jakby to nazwać, parcia na posiadanie topowych, markowych, wielkich narzędzi, tak jak na przykład Serge, który, tak jak <clears throat> mogliście już słyszeć, do mnie zupełnie nie przemawia. Mimo tego, iż Serge'a mam, którego kupiłem od Joja, Jojo pozdrawiam, to nie jestem w stanie go używać. Pamiętam, że Jojo też mi wspominał, że on jemu nie przypadł do gustu. Ja wtedy miałem taką fazę na Leathermana, że mówię, chyba kupiłbym każdego, jakbym tylko mi się trafił w zasięgu mojego portfela. Natomiast nie dogadaliśmy się z tym. Może to klątwa akurat tego egzemplarza. Jojowi się nie podobał, mi również. Tak więc <clears throat> jest może coś w samym tym modelu. Natomiast to tak jak mówię, dużo osób ma takie parcie, żeby właśnie na grupach pojawi się jakiś model, nagle wszyscy chcą mieć koniecznie ten model, im większy, tym lepszy, im nowszy. Jest takich, tak jak było przykładowo z Morą Fulltangiem, który pojawił się w ofercie chyba około w zeszłym roku. No w tym momencie był taki hype na to, że każdy koniecznie chciał mieć, nawet przynajmniej zapomniałem, Garberga w swojej kolekcji, czy też w swoim zestawie, bo też pogódźmy się z tym, że większość osób, mimo iż nazywa to w swoim zestawie, to w większości dotyczy to po prostu kolekcji, którą przetrzymuję w domu. Sam się na tym złapałem ostatnio, że musiałem wymienić trzecie pudełko na przechowywanie noży i czegoś tam jeszcze, latarek, przydasiów lub innych tego typu sprzętów. Trochę się tego nazbierało. Cały czas staram się tym sprzętem rotować, natomiast jest to dość trudne przy tej ilości, szczególnie iż staramy się ten sprzęt Wam pokazywać w coraz większej ilości, dlatego trochę się tego zbiera. <clears throat> Natomiast na pewno jest taka sytuacja, w której dużo osób kupuje dany sprzęt przez chęć posiadania go, przez chęć pokazywania po prostu go na grupach, czy też <clears throat> zabłyśnięcia w towarzystwie przy ognisku, czy też na wypadach ze znajomymi, bo nie ukrywajmy, no w pewnym sensie to taki wyścig zbrojeń u nas funkcjonuje. Natomiast sam Outrider, do którego wracam po raz kolejny w tej dyskusji, jest narzędziem dyskretnym, jest narzędziem, które można powiedzieć jest eleganckie, finezyjne, sprawia, iż w biurze, jak wyjmiecie go w swoim białym kołnierzyku, to nikt nie spojrzy na was dziwnie. Może ktoś się znajdzie, kto będzie bardzo podejrzanie patrzył na gościa z nożem, no bo przecież to gość z nożem, jak to brzmi. Natomiast w dalszym ciągu jest to Victorinox, jest marka, którą kojarzą wszyscy, jest to marka, która kojarzy się właśnie bardzo często tak zwanym białym kołnierzykom z narzędziem luksusowym, z narzędziem eleganckim, które po prostu wystyngowany, dobrze wyposażony pan powinien mieć przy sobie. Dlatego też <clears throat> jak najbardziej do tego typu użytkowania bardzo go polecam. Natomiast opowiedzmy jeszcze o tym, co on tak naprawdę oferuje, bo oferuje coś, co mnie w Victorinoxach urzekło. Mimo że KO miał od zawsze jakiegoś Victorinoxa, były to bardzo małe modele, nie pamiętam nazwy niestety, ale były z nożyczkami, z długopisem, jakieś takie ciekawe. Nie miały tego. Nie miały blokady ostrza. Był to mój chyba pierwszy czy drugi Victorinox, drugi, natomiast pierwszy z blokadą ostrza i pierwszy, który sprawił, że po prostu zakochałem się w tym urządzeniu od początku. Jest to blokada typu Axis, tak jak w popularnych gęziakach czy też innych nożach, które możecie kojarzyć. Ściągamy kołek, który pozwala nam złożyć głownię noża. Bardzo fajna, pewna blokada, jedna przynajmniej chyba moja ulubiona, ponieważ jest bardzo wygodna i pozwala bezpiecznie obsłużyć ostrze, ponieważ w momencie, kiedy będziecie ten nóż składać, to tutaj nie musicie, tak jak w linerze, przepychać blachy, tylko po prostu możecie jedną ręką złożyć nóż, nie podkładając w tym momencie palcy pod krawędź tnącą, więc bardzo fajna. No i przy okazji jest to po prostu bardzo duże zwiększenie mocy urządzenia, ponieważ same scyzoryki i same ogólnie foldery urządzenia, które mają tą głownię składaną, <clears throat> no niestety, jak wiele osób wie, no nie nadają się do ciężkich prac, szczególnie jeśli tej blokady nie ma. I ta blokada przyjmuje często dużą siłę na sobie i tak naprawdę od niej zależy nasze bezpieczeństwo i zależy zdrowie naszych palców, bo przy okazji, jeżeli blokada się złoży, strzeli przy dużym obciążeniu, czy też może tej blokady nie będzie po prostu przy dużym obciążeniu, ten ostrze zamknie nam się na palcach, no to na grupie często pojawiają się tematy tego typu ze zdjęciami właśnie, jak to ukąsił mnie nóż, czy też zapragnął krwi. No, dla mnie blokada w tego typu narzędziu jest po prostu musem, dlatego też wielki plus dla Outridera. Natomiast jeśli chodzi o samo ostrze, mam tutaj bardzo fajne, funkcjonalne ostrze o przyzwoitej długości. Mam tutaj mniej więcej 5, koło 8-9 cm, tak mi się wydaje. Może nawet trochę krócej, nie przesadziłem z tą 10. Koło 7 cm bodajże, może 8 cm ostrza. Jest to wystarczające w zupełności do wszelkich zastosowań, jakie tylko nam się mogą wymarzyć w takim zastosowaniu codzienno-biurowo-wypadowym, typu działka, nie daj Boże ryby, czy jakieś takie wypady outdoorowe. I tak naprawdę więcej ostrza nam nie potrzeba. Nie będziemy tym batonować, nie będziemy tym podważać studzienek kanalizacyjnych, będziemy tym kroić warzywa, będziemy tym przyrządzać mięso, będziemy strugać tym patyk, czy też otwierać koperty i rozcinać paczki. Do tego jest po prostu idealne. Przyznaję, że nie jestem w stanie dokładnie powiedzieć, z jakiej ono jest stali, ale to jest chyba jakaś miejska legenda, jeśli chodzi o stal Victorinoxa, bo gdzie się nie poczyta, to najczęściej się trafia na wzmianki o 440, gdzieś na jakimś Sandviku, gdzieś właśnie 440C, 440A po ilości HRC ktoś obliczał. Nie wiem. Jeżeli wiecie, zapraszam w komentarzach, z jakiej stali jest Victorinox. Bardzo chętnie się dowiem, ponieważ tak jak może zauważycie, ja nie jestem jakimś takim zboczeńcem, jeśli chodzi o stal, z której wykonane są narzędzia. Dzielę je na te wykonane z dobrej bądź ze złej stali. Dla mnie Victorinox wykonany jest z bardzo dobrej stali. Nie mam z nim żadnego problemu do tego, do czego został stworzony. Jest to po prostu stal dobrana idealnie. Tak więc nie będę się już więcej tutaj skupiał na niej, ponieważ po prostu jest dobra. Ostrość trzyma, wszystko co ma zrobić robi, studzienek tym nie otwieram.
Jako następne narzędzie, na którym bardzo chciałbym się skupić, które przyznaję, że jest mi najbliższe, przedstawię Wam otwieracz do kapsli oraz wkrętak płaski. Jest to tak piękne narzędzie, idealnie stworzone. W życiu nie miałem lepszego otwieracza do butelek. Jeśli chodzi o Leathermany, czy też, no dobra, poza takimi typowymi urządzeniami, które służą do otwierania butelki, do podważania kapsla, to jest to najlepszy otwieracz do kapsli, jakim się kiedykolwiek spotkałem. Otworzył niewiarygodną ilość butelek przez lata szkolne i też studenckie, kiedy towarzyszył mi na różnych wypadach, eskapadach i po prostu jest dobrany idealnie. Już pominę, że blokuje się w dwóch pozycjach. Tu ma taką lekką pod kątem 90 stopni i tutaj ładnie zaklikuje. Otwieramy butelkę, cieszymy się orężadą. I naprawdę bardzo fajnie. Dodatkowo jest to też bardzo ładny wkrętak płaski na takie większe gwinty, na śruby o całkiem sporej grubości, tak więc można spokojnie nim większe śruby ruszyć. Do mniejszych mamy wkrętaczek umiejscowiony na otwieraczu do konserw. Możemy sobie cyknąć otwieraczem do konserw. A jeśli chodzi o krzyżaki, mamy też coś bardzo fajnego, co się kryje pod jednym z również ciekawszych sprzętów, czyli bardzo fajnego, mocnego Philipsa. Bardzo fajny Philips. Scyzoryk ma takiego fajnego wkrętaka oraz mega nożyczki. Sprzęt, który po prostu towarzyszył mi na lekcjach plastyki, ZP-ów, służył mi po prostu do wszystkiego, ponieważ zazwyczaj nie nosiłem ze sobą piórnika, nie nosiłem jakichś takich przyrządów jak wszyscy, po prostu miałem ze sobą tego tula. I nie żałuję, bo naprawdę bardzo fajnie się do tych celów sprawdzał. Wróciliśmy po zmianie akumulatora i wróciliśmy również do samych nożyczek, które naprawdę fajnie się sprawdzają. Mają taką elegancką sprężynę, która pozwala nam złożyć urządzenie, jak i automatycznie nożyczki nam wracają do pozycji otwartej. Super się sprawdziły przez te lata edukacji. Może z plastyki nigdy <laughs> najwyższych ocen nie miałem, natomiast sprawdziły się całkiem nieźle. I na wspomnienie zasługuje również piła. Piła, która właśnie mnie dziabła trochę.
Jest jedną naprawdę z lepszych tego typu pił, jakie możemy spotkać w narzędziach typu multitool, typu scyzoryk. Jest to piła, która ma dwurzędowo ustawione zęby. Są one naprawdę ostre, szarpią po prostu w każdą stronę. Dla mnie poezja, mimo iż przyznaję, że nie mam potrzeb, żeby tego typu narzędziem coś ciąć. Natomiast jest to coś, co naprawdę bardzo dobrze się sprawdza i zaraz tutaj Wam to pokażę. Jak widzieliście, piła sobie radzi, tak więc my myślę, przejdziemy już do podsumowania, ponieważ jeśli chodzi o Victorinoxa, należy jeszcze wspomnieć oczywiście o korkociągu. Jest to jeden z takich charakterystycznych narzędzi dla tego scyzoryka. Bardzo dobrze się nim otwiera winko. W wypadku Outridera mamy tutaj możliwość złapania całą dłonią, wyrwać nawet dobrze siedzący korek. Tak <clears throat> więc problemu nie ma. Jest tutaj oczywiście jeszcze szydło, z którego nigdy nie korzystałem, fabrycznie ostre, po prostu jakoś nie potrafię znaleźć dla niego zastosowania. Może nigdy po prostu nie musiałem i dlatego mi się nie trafiło. I dwa narzędzia, o których warto wspomnieć, ponieważ jest to też jeden z takich elementów charakterystycznych dla Victorinoxa, czyli penseta schowana w okładzinach oraz wykałaczka, której niestety już nie mam, po latach zginęła i zawsze jakoś tak zapominam zakupić zestawu wykałaczek zapasowych. Natomiast może dlatego też nie zrobiłem tego, że właśnie przez kilka ostatnich lat Outridera w mojej kieszeni nie było, ponieważ został zastąpiony na stałe przez Charge'a i przyjaciół spod znaku Leathermana. No, natomiast jeszcze jedna rzecz, o której warto powiedzieć przy Victorinoxie, to jest brak klipsa. Jest to rzecz, która dla mnie osobiście w funkcjonowaniu typowo edecowym troszeczkę zraża, ponieważ sprawia to, że to narzędzie jest trochę trudniej dostępne. Spada nam gdzieś jeżeli nosimy w tej kieszeni i chcemy mieć łatwo pod ręką cały czas, to wpada ona gdzieś na głąb tej kieszeni, musimy szukać, wkładać, jeszcze nie daj Boże mamy coś innego w tej kieszeni, to w tym momencie to narzędzie gdzieś tam potrafi nam się zaklinować, stanąć się bokiem w kieszeni, jest to tak trochę nieprzyjemne. Natomiast z drugiej strony są to narzędzia dla ludzi, którzy często nie noszą sprzętu na krawędzi kieszeni i wtedy taki brak klipsa w pewnym sensie jestem w stanie zrozumieć. Natomiast dla wszystkich tych, którzy takiego, tak jak ja, tej funkcjonalności oczekują, powstał klips do Victorinoxa.
Jest to po prostu uniwersalny klips zawieszony na małym kółeczku, który pozwala z Victorinoxa uczynić taki mały wisior typowy do kieszeni, który tak jak każdy nóż z klipsem, każdy folder fabrycznie wyposażony w klips, pozwoli nam na tej krawędzi kieszeni zawisnąć i w momencie, kiedy sięgamy do kieszeni, łapiemy tylko za klips, wyciąga nam się nóż, mamy go w ręku. Tak naprawdę jest zawsze w pionie, w kieszeni, więc można go bardzo łatwo wyciągnąć i bardzo łatwo dobyć. I cóż, chyba tyle, bo i tak żebym się rozgadał o tym Victorinoxie jak 150, pewnie mało kto to obejrzy. Zapraszam Was również do naszego sklepiku, z którego całkowity dochód przeznaczany jest tylko i wyłącznie na rozwój tego kanału. Tak więc jeżeli chcielibyście nas wesprzeć, nic bardziej prostego, zapraszam, znajdziecie tam m.in. takie klipsy do Victorinoxów, więc myślę, że każdy użytkownik Victorinoxa będzie zadowolony z takiego dodatku do swojego szwajcarskiego narzędzia. Tak więc do zobaczenia.